Ziomeczki, koronawirus szerzy się na Milionowicach, więc ja jako prezydent muszę interweniować, muszę coś zrobić. Jestem tuż przy szpitalu, który wybudował Elviso i w którym Elviso pracuje nad jakąś szczepionką, nad jakimś lekiem na tego koronawirusa. Jak na razie tylko chyba Agentix jest zarażony, aczkolwiek to nie jest chyba jeszcze potwierdzony przypadek. W każdym razie większość y, z naszych chorych przypadków to są villagerowie, którzy też są bardzo ważną częścią naszej społeczności, więc tak jak mówię, ja jako prezydent będę się w to dzisiaj angażował i będziemy leczyć dzisiaj mieszkańców Milionowic, ponieważ nie chcemy, żeby nam całe Milionowice wymarły, kiedy ja jestem prezydentem. Także mordeczki, oglądajcie do samego końca. Tutaj jest szpital, w którym już jest Elviso, ym, tam on tam na mnie czeka. Dzisiaj będzie mnie uczył, jak robić ten lek i jak ich leczyć i wszystko, słuchajcie, wszystko będzie dobrze, obiecuję to wam ja, Macioch prezydent, więc oglądajcie do samego końca, żeby się przekonać, czy Milionowice przetrwają ten kataklizm. No i oczywiście bardzo mi pomagacie oglądając do końca, więc piona dla was. Ponadto subskrybujcie prezydencki kanał Maciocha, bo teraz musimy się, słuchajcie, trzymać razem. Może bez podawania rąk, może bez, ja wiecie, jakiegoś przytulania się, ale wiecie, o co chodzi, tak mentalnie musimy się trzymać razem, więc zostaw suba, bo masz codziennie odcinki i wbijaj na w w w kropka abra kropka e t, bo tam masz koszulki. No i najważniejsze info, nowy kanał w opisie Macioch Plus, wbijaj, bo tam codziennie odcinki z Minecrafta Macioch Plus, nowy kanał. To powinienem powiedzieć na samym początku, ale jeszcze nie jestem przyzwyczajony. Dobra, lecimy do Elvisa. Patrzcie.
Ale pani nie jest chora, no co ty gadasz, kobieto? No spójrz na siebie, zdrowa jesteś, no Jezu!
On coś mówi. On coś gada. E, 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 patrz, on ma... Panie Elviso, panie Elviso, czy ma, m, chyba musimy się brać do roboty.
Siema, dzień dobry. Witam pana prezydenta. Tak, szybko.
Zdecydowanie, także ja muszę, ja muszę się przebrać.
W tym momencie.
Słuchajcie, Elviso już ma fartuch, ja nie mam jeszcze fartucha.
Chodźmy na górę, do szatni.
Dobrze, lecimy. Panie Elviso, jak sytuacja tutaj napięta bardzo?
A więc tak, e, agent, agent X chory cały czas, będę miał potem szczepionki, ale w tym momencie...
Oj, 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 co tu się stało? Jest chory? O kurczę, w takim razie z agentem ja nie będę nagrywał teraz. Prze-, przepraszam, no ale nie ma takiej szansy nawet.
Tak. Udało mi się opracować lek.
Ty, a gdzie jest mój fartuch, gościu?
No idziemy na górę, do szatni.
Ty, jak to szatnia jest na górze? Kto to wymyślił?
Ja.
No to ty jesteś jakiś nienormalny, szatnia jest na samym dole.
<laughs> Proszę bardzo.
O kurde, jakie to są fartuchy świetne. Dobra, w takim razie słuchajcie, ja to zabieram. Yy, Pykson, Cykson i Elikson.
Jeszcze rączki umyć.
O, pięknie, słuchajcie, idealnie.
Rączki jeszcze.
Jeszcze tak, jeszcze oczywiście trzeba ręce umyć.
A mydełko?
A, a to nie tutaj? Halo, to nie tutaj? Pyk, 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 pyk.
Tutaj, to, je, to jest kocioł, proszę pana, to jest kran.
To jest kocioł, dobrze. Dobrze, tutaj Pykson. Myjemy sobie, słuchajcie, łapki. Tutaj teraz wycieramy. O, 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 pięknie. Pięknie, już jestem, słuchajcie, sterylny.
Bardzo dobrze.
Jestem bardzo czyściutki.
A więc tak.
Możemy się brać do pracy. No.
Udało mi się opracować lek dla villagerów, ale nie mam jeszcze...
Co?
Tak.
Naprawdę? Ale sztos!
Tak, udało się.
To jest świetna nowina, Elviso!
Tak. Mam metodę.
Czemu ja się dopiero teraz o tym dowiaduję?
Bo zajęło mi to cały dzień.
O hej, dobrze, czyli mamy lek na villagerów, ale...
<laughs>
Coś powiedziałeś, ale.
No właśnie, nie ma, nie ma nagraczy, no nie ma nagraczy i to jest najgorsze.
Nie, nie, poczekaj, czyli co, Agent X dalej będzie chory?
Cały czas.
Okej, ale dobrze, w każdym razie najważniejsze jest to, że s-, robisz postępy, stary, że tutaj pieniądze z dotacji Minecraft Plus nie idą na marne.
Ale...
Ale będę miał jeszcze taką fajną przesyłkę z U S A, szczepionki lekarstwa.
Jaką? O proszę. Szczepion-, czyli będzie, czyli będzie git, czyli będzie szczepionka.
Więc jest szansa. Myślę, że będzie dobrze.
Tak? Czy, ale to jest jakiś stary, to jest no właśnie bakteria, jakiś mutagen, co to stary jest?
Okej. Tu są liki. Są.
Czy, czy ja mam, patrz, to są re-, regeneration, to my nie chcemy, stary.
Mutagen.
I pokaż mi w takim razie, jak się robi to lekarstwo na, bo to rozumiem, że to nie jest potka regeneration, tak?
To idźmy szybko do laboratorium. Nie, absolutnie nie.
Czy to nie jest to?
To jest skomplikowane bardzo.
Okej. Okej, widzicie, słuchajcie, mogłoby się wydawać, że to jest to, no bo regeneracja, potka na regenerację. Ale Elviso mówi, że to nie jest to, on ma swoje laboratorium, prowadzisz na mnie do laboratorium teraz. Mam nadzieję, także słuchajcie, lecimy do laboratorium, Elviso nam pokaże co i jak i, i wszystko będzie gitara.
Tak jest, panie prezydencie. Pan, pan, pan wypije, okej?
Co to jest, mordo?
Pan wypije.
Co to jest?
Odporność.
Okej, to jest, żebyśmy się nie zarazili sami.
Tak jest.
Dobrze, w takim razie, słuchajcie, możemy teraz bezpiecznie wbić.
Pan zje.
E, to też mam zjeść. O kurde, jakie tutaj, słuchajcie, środki e, ostrożności są, są, wiecie, brane pod uwagę.
Okej. Mamy refile, to możemy iść. A to jest w ogóle ten pierwszy e, przypadek koronawirusa w mieście, proszę zobaczyć.
Dobrze, zjadłem wszystko. Proszę, ja, ja bym chciał bardzo zobaczyć tego. I co? I co, lamusie? Jest odci- o, ma odcięte nogi, dlaczego?
Ale spokojnie, jest teraz szansa, aby go wyleczyć.
Czemu on ma odcięte nogi?
No właśnie, bo jest chory.
Słuchaj, on jest pierwszym przypadkiem, wiesz co? Wiesz co, gościu, jak ja bym się tam do ciebie dostał, to bym cię za... raz, dwa wyleczył, stary, wiesz jak trzeba z takimi? O tak trzeba. I od razu koronawirusa się odechciewa, wiesz?
Tak, szybko. Dokładnie. Idziemy na górę, pani musi, bo musi wyleczyć.
To trzeba, wiecie, z taką prawdziwą męską ręką, że tak powiem. No nieważne, w każdym razie my mamy lepsze rozwiązanie, yy, które działa globalnie, a nie jednostkowo i po prostu zaraz wszystkich wyleczymy.
Dokładnie.
Elviso, Elviso, pro...
Gubię się.
co się gubisz?
Stresik, no stresik, panie, no stres, jest dużo stresu.
Labola... Spokojnie, Elviso, spokojnie, spokojnie, słuchaj.
Okej, wbijamy.
Ja tutaj musimy być opanowani, jesteśmy naukowcami.
Dobrze.
Yy, proszę mi pokazać teraz, jak się wytwarza ten fantastyczny lek.
<clears throat> A więc tak, to były moje pierwsze projekty szczepionek, które oczywiście nie wyszły i tylko agenta pogorszyły.
Projekt szczepionki C pięć. Okej, i to mówisz, że tego lepiej nie dotykać.
Nie działają, no.
C cztery i C trzy, dobrze, rozumiem, rozumiem.
Paskudne.
Paskudne, dobrze.
Cały dzień żygał.
Okej. O co?
Masakra.
Dobra, to weź...
Tak.
E, niedobrze, niedobrze, w takim razie mordo.
Pan połowę teraz weźmie, proszę bardzo.
Co mam sobie wziąć?
Buteleczek. Połowę.
E, dobrze, mam buteleczki, pięknie.
I teraz proszę aż sześć napełnić.
dwadzieścia osiem buteleczek.
Sześć.
sześć, dobrze, równo sześć. E, mam, mam jedną, wiesz? dwa, trzy, cztery. Poczekaj, mam cztery, tak, czyli pięć i sześć. Dobrze, mam wszystko elegancko.
Teraz ja.
Nawet stary mam chyba więcej. Nie, mam równo sześć, więc mi się to podoba. Dlaczego akurat sześć? Słuchajcie, ja nie będę go pytał. A tutaj są twoje notatki, rozumiem? Notatki zapisywane, tak?
Będą.
Dobrze, dobrze, dobrze. Czyli laboratorium pięknie, słuchaj, wygląda.
Dobrze, teraz tylko tak. Za mną proszę.
Widać, że, że, widać, że pieniążki nie poszły na marne. No i teraz tak.
Absolutnie, okej, a więc tylko teraz tak. Trzy miksturki wkładamy do stołu alchemicznego w tym momencie.
Dobrze, trzy, po prostu trzy wody puste wrzucamy.
Tak jest. Brak efektów oczywiście.
Okej.
I teraz proszę bardzo, to jest nasz tajny składnik, który jest odporny i zwalcza komórki wirusowe.
Okay. Poczekaj, no to mi musisz go rzucić w takim razie.
Proszę bardzo. Proszę bardzo.
Co to jest? O kurde!
A nieważne, straszna mutacja.
Lol, co to jest? Okej, no dobra, w takim razie muszę to wrzucić, słuchajcie.
I teraz to tam wkładamy.
Pykson. Okej, i teraz tak, musimy chwileczkę poczekać, oczywiście, żeby wszystko nam się tam przemiksowało.
Tylko bardzo ważne. Za nic proszę tych mikstur nie ruszać.
Tak.
Okej, jak to nie ruszać? Co to znaczy, żeby my ich nie ruszać?
No jak, no jak się już skończy, bo będziemy musieli je jeszcze ulepszyć.
Dobrze, dobrze, w takim razie ja się tam nie tykam, słuchajcie, słucham się specjalisty, naukowca naszego serwerowego Elviso.
Ile tu jest stresu, panie.
Chciałem zapytać, chciałem zapytać, czy, czy, czy to jest jakby obiekt badań, przeszły obiekt badań? O tutaj, tutaj proszę zobaczyć, panie Elviso, czy co to jest?
A to jest mój kolega, nieważne, stara historia.
Aha, kolega, czyli tak, było was dwóch, został jeden. Elviso, czy tutaj jest bezpiecznie na pewno?
Najlepszy. Ewolucja.
A, aha, nie no, świetnie, świetnie.
Umierania na, umierania na sławie.
A co jest tam, panie Elviso? Co, co, co jest tam?
E, to jest energia nuklearna.
A, to tylko wodę można brać. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, że mi to odpowiada. I teraz co z naszymi miksturkami? Bo one są już, wydaje się, gotowe. Jest weakness.
Tak jest. Poczekajmy chwileczkę, okej.
Jest słabość. Tak się mówi chyba. Nie wiem, czy to, słuchajcie, jest słabość.
Tak, to jest słabość, dokładnie.
Dobrze, czyli ma, ja mam weakness oczywiście.
Ale to jest taki, wiesz, podpuchasz, to jest niby słabe. Ale w tym momencie mój haczyk, który daje nam możliwość wyleczenia villagerów.
Okej, czyli masz jeszcze proch strzelniczy.
Niech pan to nam wrzuci.
Znaczy to ja nie wiem, jak to się akurat nazywa po polsku, ale że no gunpowder, no ja walę.
No proch zwykły, właśnie.
Stary, to jest jakieś normalnie, słuchajcie, no wiadomo, że prochu nie możesz zjeść, no że tak powiem, nie? Boś się zatruł.
No nie możesz.
A tutaj rozumiem, że jeżeli jesteś chory, to być może to na ciebie zadziała. Dobrze, a czy ta mikstura jest y, jakby klinicznie przetestowana na...
Tak, no to jest tak samo jak ze szczepionką. No może i nie jest, ale działa.
Dobrze, ale na ilu, na ilu jakby przypadkach to zadziałało, mordeczko?
Sprawdzałem. Jeden umarł, a drugi się wyleczył.
Czyli mamy na, jak na razie pięćdziesiąt procent skuteczności.
Dokładnie.
Zaledwie pięćdziesiąt?
Tak, dokładnie, zaledwie pięćdziesiąt.
No dobrze, no dobrze, to w takim razie wybieramy się.
Ale w tym momencie, panie, tylko teraz pytanko, czy produkujemy następne, czy idziemy leczyć?
Co, co panie? Wydaje mi się, że jeżeli to zadziała, to... E, ty, a kto to jest? Ty, a, a kim ty jesteś?
Kapłan, nasz, nasz kapłan.
E, kapłan, czyli że jeżeli lekarstwo nie zadziała, to będziemy się modlić.
Dokładnie, w, w ten sposób.
I wtedy, wtedy będziemy zdrowi, jak się pomodlimy.
Nie do końca.
To w takim razie po co on tu jest?
No okej, to bijemy.
Nie! No zostaw go! Co ty robisz?
No dobrze.
To jest też mieszkaniec! Ej, a stary, on na pewno nie jest chory?
Ale on nie płaci składek.
Nie płaci składek?
To bijemy, co?
Nie, pa nie płacisz składek, lamusie?
Nie płaci składek, no nie płaci składek, no nie płaci.
Tak? To w takim razie zostanie, zostanie w pisio. I co? I co?
Dokładnie.
Co? Chyba że zapłacisz.
Ale ucieka.
Chodź tu! O co uciekasz? Będziemy go klepać! Będziemy go klepać.
Dawaj go, dawaj go.
Ty, a co się stanie, jak na nim użyjemy tego lekarstwa?
On jest zdrowy, widzisz? Co go muszę zabić.
Ela! E, przeżył!
Przeżył. Ale spokojnie, załatwimy to.
Poczekaj, poczekaj. Ej, stary, ja na siebie też trafiłem weakness. Dobra, trzeba go, wiesz co, trzeba go wykończyć.
Tego nie mam.
Trzeba go wykończyć.
Dawaj go, no dawaj go.
Chyba że zapłaci. Chodź zapłaci.
Karma wraca, on nie płaci w ogóle składek.
Dobra, stary, zostawmy go. Nie, nie, nie. Walić lamusa, walić lamusa. Proszę. Elviso! Co?
Nie ma go!
Co ty zrobiłeś, Elviso?
Haha.
Prowadź mnie do chorych, natychmiast.
Okej, panie prezydencie, idziemy na samą górę.
Dobrze, lecimy na samą górę, bo nasi chorzy, chorzy mieszkańcy, oni na nas czekają.
Najwyższe piętro.
Co to jest?
Kwarantanna. A to jest...
Co tutaj w szpitalu, w sterylnym pomieszczeniu robi owca, która jest brudna?
Ale to jest moja siostra! Lucy, owieczka Lucy.
Co?
Tak.
No przecież to jest... L l
Okej, a więc tylko teraz tak, panie, spójrz na to. Tu są takie właśnie e, fajne rury, widzi pan?
Co?
Tutaj.
No, są rury, no i co?
I tam są pacjenci.
Jak to są tam pacjenci?
Więc pan mi da teraz pięć, no około minutki, to ja ich stąd uwolnię.
E, ale poczekajcie, nie, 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 bo ja tego nie kupuję.
To w tych rurach.
Czy tam są pacjenci, oni spadają tutaj rurą?
Tak.
Ja, ale dobra, to w takim razie co ja mam zrobić?
E, proszę stąd wyjść. I nie, i nie podglądać.
Dobrze, okej, czyli to, to akurat jest tylko dla pro-, jakby profesjonalistów, tutaj nie może mm, jakby gość przebywać, tak? Dobrze, dobrze, słuchajcie, także my opuścimy to pomieszczenie, tak jak Elviso powiedział.
Tak, tak jest.
Mordy, ja nie wiem, co się dzieje, posiedzimy sobie, o, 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 tutaj mamy jakiegoś delikwenta w kapeluszu. Kim ty jesteś i co ty robisz w szpitalu? A, odwiedzający, słuchajcie, tutaj jego babcia, jego babcia jest chora, bo wiadomo, że to jest bardziej podatny na troszkę chor-, na troszkę starsze osoby. Także mordeczki, Elviso, mam nadzieję, że tutaj po mnie przyjdzie. Nie wiem, co on tam musiał zrobić, nie wiem co...
Aaaa! Panie prezydencie!
Elviso, co się stało?
Pomocy!
Już, je, już jestem, już...
Pacjent się na mnie rzucił!
Ja... Co? Musimy go, z, wiesz, zneutralizować. Natychmiast, natychmiast.
Kurczaka. Ale nie jego, tylko kurczaka. Panie, zabi- zabiłeś człowieka chorego!
Nie, bo on nas atakował, stary.
Jezu!
Albo on, albo my.
Dokładnie.
Albo on, albo my, to było pod wpływem impulsu, nie chciałem tego zrobić, przysięgam, aczkolwiek nie, mia- nie miałem wyboru.
Ewolucja. Wierzę panu. Okej, spadli.
Ej, naprawdę, co tu robi owca? To powinno być sterylnie.
To jest oweczka Lucy.
Co mnie jakaś owieczka Lucy, walić owieczkę Lucy, zabij, zabij ją.
Nie zabijaj jej pani. To jest moja siostra.
Dobra, wali... Mordeczki, sytuacja jest tak napięta, że musieliśmy ją szybko uspokoić, ale już wracamy po tym króciutkim cięciu. Tutaj nic się, słuchajcie, nie zmieniło. Cały czas mamy wszystkich villagerów, przechodzimy teraz do roboty.
Witam.
Owieczka Lucy cały czas mnie denerwuje, że co, co, co tu robi owca, która jest, wiecie, zwierzęciem w szpitalu, no masakra.
Czemu? No ale powiedz, o, o co ci chodzi?
Ale dobrze, olejmy to.
On jest pielęgniarką.
Yy, co, co robimy w takim razie? Panie Elviso, proszę mnie tutaj poinstruować.
A więc tak, w tym momencie podejdźmy do pacjenta numer jeden.
Dobrze, a jak on się nazywa?
E, Jarek.
Jarek się nazywa. Dzień dobry, Jarek, nie wiem, czy mnie poznajesz, jestem twoim prezydentem i przyszedłem tutaj tobie pomóc. Razem z panem Elviso, razem z panem Elviso postaramy się tutaj zadbać o twoje zdrowie, o twój komfort.
Pan na ciebie nie głosował.
Nie musisz się nas bać, proszę nam zaufać, wiemy, co robimy.
No idealny prezydent. <laughs>
Także no, mordeczko, przechodzimy do roboty.
Dobrze. Na pewno?
I teraz proszę mnie poinstruować, ja tutaj też chcę mieć swoje pięć groszy w, w ratowaniu, wiesz, społeczeństwa.
A teraz pro, proszę pana, aby w tym momencie pan rzucił tą miksturą Jarkowi w twarz.
Nie, nie, Elviso, ty mi pokaż na, jako pierwszy, ja potem sobie to ogarnę. Ty dajesz jako pierwszy.
Chyba że, a tu jest pan przecież, tu jest pan Zbigniew, wiesz co, a to
Wiesz co, ale ja bym chciał, żebyś ty mi pokazał jako pierwszy i żebym ja czegoś nie popsuł, stary.
cześć. A więc tak, testujemy na panu Zbigniewie, proszę się odsunąć.
To ty jesteś tutaj specjalistą, nie? Dobrze. Oj, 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 uderzył mnie chyba.
Panie Jarku, uspokój się pan, okej.
Panie Jarku, panie Jarku, dobrze. Ja tutaj, poczekaj, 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 ja, ja będę tutaj patrzył.
Teraz niech pan się przygląda. Bum! Bum, okej.
Dobrze, otrzymał potkę i co teraz się dzieje?
Udało się!
<gasps> Co?
Udało się, widzisz? Udało się!
Jak to?
Dobra zmiana!
Jak to się stało? Elviso, Elviso, uratowałeś go!
Udało się! Mój lek działa!
Dobrze, teraz mamy, teraz mamy sześćdziesiąt sześć procent skuteczności.
Ja chcę Nobla! Jezu, ale to jest genialne.
Ej, twój lek stary działa, ty będziesz musiał dostać jakąś minecraftową nagrodę Nobla.
Jeżeli to rzeczywiście się sprawdzi.
Musimy ją stworzyć, ja ci nie wierzę.
O kurde, stary, a myślisz, że na oweczkę Lucy to też zadziała?
Nie próbuj nawet, nie, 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 odsuń się od niej, naprawdę, to jest moja siostra.
Ej, a kto to jest? Kto to jest w tym kapeluszu? Co za lamus?
A co jest nasz miejscowy rolnik?
Co on tu robi w takim razie?
Właśnie nie wiem.
Ty rolnik, ty weź sobie poszukaj żony lepiej, dobra? No, a tak naprawdę to wracamy, słuchajcie, wracamy.
W tym momencie.
Teraz Macioch zostanie. Panie Jarku, jesteśmy z powrotem. To ja, Macioch, przyszedłem pana uratować. Proszę się zrelaksować, proszę się uspokoić.
Czekaj, czekaj. Ale uwaga!
Słucham.
Pyta- Pierwsze pytanie, na kogo pan głosował?
Pan Jarek?
Legia czy Lech?
Ale to się nie głosuje.
<laughs> A.
Słuchajcie, Elvis jest porąbany, Elvis jest porąbany, także tak, rzucam na niego potkę i co dalej?
A ja się nie znam, się nie znam.
El- Elviso, Elviso, no rzucam na niego potkę i co?
A więc tak, w tym momencie potka w twarz, pot, potka w twarz.
Dobra.
I refilem na niego, refilem na niego.
Ej.
Refilem, klik, kliknij na niego, refilem, kliknij na niego szybko.
Okej, kliknąłem, kliknąłem chyba.
Poczekaj chwileczkę, poczekaj chwileczkę.
Okej, słuchajcie, chyba kliknąłem, czy to się nie uda.
Uda się, myślę, że się uda. Spójrz! On obrywa, widzisz?
To się uda, czy to się nie uda?
On obrywa! On obrywa, widzisz? Trzęsie się cały, trzęsie się, ma drgawki.
Nie, no nie widzę, że... No trzęsie się, trzęsie się, ale to jest dobrze? On wygląda, jakby umierał, stary.
Chyba nie.
On umiera.
Chyba nie. Czemu tu jest kurczak?
Co tu robi kura? On...
Jest! Jarek!
Tak! Tak!
Dobra zmiana!
Uratowaliśmy Jarka! Ale faza!
Nie wierzę, udało się!
Ej, nie wierzę, stary, mamy stuprocentową skuteczność prawie.
Kurde! Dumny z siebie jestem.
Ej, jest epicko, jest epicko. Teraz, stary, musimy zrobić coś.
To jest pani Beata.
Pani Beata to także panią Beatą tutaj również ja mogę się zająć, została mi niestety tylko jedna potka, wiesz, jedna potka.
Proszę bardzo.
Także patrz, tutaj raz i tutaj dwa.
Ja mam dwie jeszcze.
O!
Działa!
Jak szybko! O kurde, gościu, co tu się wyprawia?
Jezu!
Ej, dobre, dobre, także słuchaj, teraz tych ludzi należałoby znieść jakoś...
Dziękuję pani Beato.
W jak...
Zabić.
Co? Co? Co?
Nieważne, nieważne.
Elviso, tylko spróbuj, to są moi mieszkańcy. Elviso, Elviso.
Wcale nie jestem psychopatą, wcale nie jestem psychopatą. Spokojnie, spokojnie.
Elviso, co ty powiedziałeś? Że co należałoby im zrobić?
Nie jestem psychopatą, spokojnie.
Chciałeś powiedzieć, że należałoby ich teraz przetransportować na niższe piętra, gdzie mogliby odpocząć i się zrelaksować i spędzić czas z rodziną.
Wolno wis. Okej. To się tym zajmę.
Prawda?
Niżej wypadł, wypadł, niżej, niżej idziemy.
Elviso! Elviso, bo cię zaraz walnę chyba, bo cię walnę zaraz, Elviso.
Jestem uprzejmy, uspokój się.
Jaki ty jesteś uprzejmy? Ty ich bijesz jakąś pałą. Ty jesteś pałą.
To jest termometr.
Nie, ty jesteś pałą po prostu, Elviso.
To jest termometr.
Tak? To jest termometr? Jesteś pewien, Elviso, że to jest termometr? No.
Ale panie prezydencie, bo na pana nie będę głosował.
Słucham. No, okej, teraz to przegrałeś, stary.
Pan się uspokoi.
Teraz to przegrałeś. Takie będziesz miał podatki, stary. Nie no, tak naprawdę, nie, po prostu chodzi o to, że to są mieszkańcy Milionowic, trzeba ich traktować z godnością i z szacunkiem, a nie, że ty ich bijesz.
Wyregenerujmy ich jeszcze.
I jeszcze powiedzieć, że chciałbyś ich zabić. Stary, tego kurczaka trzeba z, z, zabić.
Jezu! To był mój przyjaciel!
Jaki twój przyjaciel?
Miejscowy Mm, dziękuję.
Elviso, nie denerwuj mnie, to jest szpital.
Nie, nie komentuję tego. Nie, do widzenia. Do widzenia.
Tu ma być, tu ma być Elviso.
Ja wychodzę.
Elviso, to, to, to ty tutaj niby zarządzasz szpitalem i wprowadzasz na teren szpitala kurczaka i owca, to jest niedopuszczalne.
Lucyno, ugryź go.
Dyrektor, dy, dyrektor tego szpitala ulegnie zmianie.
Ordynator.
Jednakże w tym momencie mamy do uratowania jeszcze dwa życia, także Elviso, czyń swoje honory, zajmij się tym.
To jest pan Leszek.
To jest pan Leszek.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie Leszku.
Mogę?
Przysz, przyszliśmy tutaj, żeby się panem zająć. Nic panu nie grozi, nasz lek ma stuprocentową y, sprawdzalność, także... O! Uderzył mnie!
A, taki skubaniec, co?
Szybko go! Szybko go! Szybko go ratuj!
Szybko! Okej.
Uderzył mnie, co za lamus!
Sekundka. Poczekajmy chwileczkę.
Ziomeczki, widzieliście to? Dobra.
Refil.
Poczekajmy jeszcze chwileczkę.
Szyb, szyb, szybko refil, byku.
Ja mam, o, ja mam refila, dobrze.
Tak.
O! Ho, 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 ho.
Jest! Ej, bez, bez żartów! On jest głupcem, widzisz?
Co?
On jest, on jest głupcem.
To dobrze?
Nie! Bo on teraz nie... On, nie, on stary nic, nic nigdy nie, nie będzie robił, rozumiesz to?
Jak to nie?
Nigdy.
Jak to nie będzie robił?
Bo on ma taką profesję, że on przez całe życie nic nie będzie robił.
To w takim razie trzeba go zneutralizować chyba.
Nic nie będzie sprzedawał. Zabić go! Bijemy go!
Ty gościu, albo się namyślisz i coś będziesz robił u nas w mieście, albo się o, o, opierdzielasz. On się będzie opierdzielał całe życie?
Nie ma Leszka, nie ma Leszka.
Tak?
Wiesz co, zabijmy Leszka, nie ma Leszka.
O, to gościu, w takim razie... W takim razie elo, nie ma miejsca tutaj dla takich w Milionowicach lamusie, ale za to tutaj pana księgarza y, należałoby uratować, także, także...
Do widzenia, panie Leszku. Kupa leków na niego.
No, trzeba to zadziałać. Masz po, po, potkę? Elviso?
Ostatnią.
Masz osta- ja nie mam żadnej, także stary, idealnie, patrz, uratujemy wszystkich chorych. Dawaj, Elviso, musimy to zrobić.
Ale może, wiesz co, może po prostu tego le, leczenie, okej?
Co leczenie? Nie rozumiem.
Okay? Strzel w niego, no strzel w niego.
Elviso, bo ty się, ty weź się wysławia, ale to nie, ej, co to jest za...
Nie, ja się, ja się teraz stresuję po prostu, ja się stresuję.
Co?
Jezu!
Co? Przecież dałeś mi złą potkę!
To było leczenie.
Nie, to był...
To było...
Elviso, poczekaj, ty, co ty robisz? Elviso, wyczuwam podstęp.
Ja się tylko stresuję, panie, już nie wyrabiam, ja się pocę i jąkam, nie ma ja się
Elviso, daj lekarstwo, daj ostatnie lekarstwo.
Dobrze, mam.
Elviso, bo ja wiem, że co ty próbujesz zrobić, tak mi się wydaje, że...
Proszę. BUM!
Dobrze, i teraz szybko refill, tak?
Tak.
Dobrze, dajemy...
Jest!
Dobrze, udało się! Udało się, dobrze, uwalniamy go. Teraz tak, słuchajcie, tylko Elviso i jakaś ta głupia owieczka Lucy będzie musiała, no bo jest lamuską, będzie musiała przetransportować e, wszystkich, e, wszystkich na dół, żeby po prostu, wiecie, mogli sobie poleżeć tak.
Udało się. Czemu głupia? I co Jaruś, co Jaruś?
O kurde, ziomki, uciekamy stąd! Uciekamy!
Nie ma was!
E Elviso, słuchajcie, oszalał!
Mój szpital!
Elviso jest chory! Elviso, słuchajcie, bije swoich pacjentów! Udało mi się wyleczyć. Razem z Elvisem udało mi się uleczyć wszystkich, jednakże Elviso swoją, e, swoją tą medyczną pałą wszystkich bije!
Hej!
On mnie goni, także mordeczki, będę musiał tutaj wszystko na, na nowo poukładać. Dyrektor tego szpitala musi się ewidentnie zmienić, jednakże najważniejsze jest to, że udało nam się wyleczyć wszystkich villagerów.
Ale poczekaj!
Teraz jeszcze trzeba znaleźć szczepionkę na to, żeby gracze byli chorzy. Czego ty chcesz, Elviso?
Przepraszam.
Co przepraszasz?
Nie chciałem. Miałem, miałem dobre intencje.
Jaki mia- no słuchaj, no wymyśliłeś lek, dzięki któremu uratowaliśmy wszystkich.
Nie ma za co.
Ale czemu ty ich bijesz?
A więc tak, w tym momencie Nobel i przelew proszę.
Jaki przelew?
No dla mnie, za wynalezienie lekarstwa.
No po- poczekaj, poczekaj, poczekaj. Pierwsza rzecz jest taka, że jeszcze jest gra- chory Agentix. Po drugie, jeszcze są chorzy, być może, wiesz, są zakażeni inni villagerowie, ale jeszcze to nie jest zidentyfikowane. Więc ty, mordeczko, wracaj do tego szpitala, a jak jeszcze raz zobaczę, że kogoś bijesz tą swoją medyczną pałą, to dostaniesz z mojej pały.
Możliwe. Tak jest, panie prezydencie.
Także już, do widzenia, żegnamy się.
Do widzenia.
Mordeczki, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. Zostaliśmy bohaterami w Milionowicach, ratując całe miasto przed epidemią. I, i co? No i fajnie było. Także słuchajcie, wbijajcie na Macioch Plus, nowy kanał, który macie w karcie, macie go w opisie i w komentarzu, bo tam macie mój nowy kanał z codziennym Minecraftem na Survivalu. Ponadto zostawcie suba też tutaj, żeby być świadkami dobrej zmiany na Milionowicach, tak jak dzisiaj, bo odcinki też są codziennie, więc do następnego i yo!